W poprzednim odcinku.
Co się uśmiechasz? Wszyscy zginiemy, a ty się uśmiechasz? Moi drodzy, miesiąc wcześniej, po wszystkich cudownych premierach, które za nami, kończymy Zoochosis w dzisiejszym odcinku. Chciałbym, żebyśmy zrobili tak po pierwsze, że zrobimy sobie jedno zakończenie, potem pokażę wam wszystkie zwierzątka inne, które się odblokują, zrobimy nową grę plus i zakończenie jej, no i zobaczymy, jak się gra miewa. E, troszkę jestem zawiedziony, nie ukrywam, jednym faktem, ale zanim to powiem, moi drodzy, dzisiaj o dwudziestej, czyli godzinkę po tym, jak ten film wleci, zapraszam was na krótki strumyk wieczorny. Wczoraj był dłuższy i rozdawaliśmy szesnaście gier, dziś też będzie rozdanie, więc mam nadzieję, że wpadniecie. Link do Twitcha i do drugiego kanału Kaftann Live na YouTubie macie w opisie. Zachęcam serdecznie. Natomiast jestem troszkę zawiedziony jedną rzeczą, jeżeli chodzi o tę grę, mianowicie, że ona była bardzo, bardzo, bardzo promowana jako horror. Horror, który właśnie kręcił się wokół przetrwania w tym, popularnego przetrwania w tym zoo. W każdym razie gra sprowadza się, przynajmniej dla mnie, do takiego, wiecie, zarządzania tym zoo dosyć powtarzalnego. Mało jest tutaj, jakby ka- każde... Rozumiem, czemu każde wymaga od nas, każda stacja tych samych zabiegów. Natomiast no, sam nie wiem, zważywszy na to, że postęp fabuły wiąże się z tymi kolejnymi segmentami, to trochę mnie na przykład wkurza to, że wiem, że do tych wszystkich zakończeń jest tyle niuansów i tyle drobiazgów zależnych, jak na przykład obserwacja tych zwierząt pod jakimś tam kątem, co w sumie odbywa się w jednym wielkim chaosie i no, sam nie wiem, jakoś, jakoś troszkę jestem zawiedziony tym Zoochosis. To jest spoko gierka. Aha. Okej. Jednak um, no, nie jest tak dobra, jak się spodziewałem, że będzie. Nie jest tak, wiecie, unikalna, bo są horrorki indie, które się pojawiają, które koniec końców robią wrażenie naprawdę niesamowite, a tutaj jednak jest tak mech. Skubany zrobił się niewidzialny. Nie gadajcie, że nie trafiłem. I jeszcze co? Jeszcze animacja żygania będzie. No pewnie, kurde bele. Trzeba szybko pójść zrobić jedną dawkę śmiertelną. Szybko, szybko. Błyskawicznie. Dobra, nie będę tego odkładał. Myślałem, że mi się uda odłożyć, ale nic z tego. Dobra. Szybciutko dawka śmiertelna. Z tego co wiem, na początku ma się raczej zakończenie negatywne, natomiast dopiero w nowej grze plus odblokowują się te takie bardziej sensowne, co jest w sumie dziwne.
Widziałem tylko jedną recenzję bez spoilerów. Gość twierdził, że po przejściu gry raz próbował odblokować wszystkie zakończenia, żeby zobaczyć, co na nie wynika. Robił to, śledząc cztery różne solucje z czterech różnych portali i żaden z nich nie pozwolił mu odblokować wszystkich, czyli wychodzi na to, że jest to tak losowe niekiedy. Dobra, my natomiast tego typa musimy zdjąć pasożyta. Dobra. Jest git. Okej. Teraz kolejny wybieg mamy przed nami. W sensie jeszcze nie odblokowany. Dobra. Trzeba Amy uleczyć. Żeby to zrobić, reaktopic jest potrzebny, prawda? Sally. Amy. Dobra. Wszystkie zwierzątka uleczone tutaj. No i teraz tak. Jedziemy do pociągu. I zdaje się, że tak, wracamy na ośrodek. To jest jedyne, co mogę zrobić. Nie mamy żadnego tego. Nie mamy żadnej kolejnej... Hmm. W sumie. No nie, żaden inny wybieg nie jest otwarty, więc chyba musimy teraz osiągnąć, zdaje się, zakończenie pierwsze. Domyślam się, że będzie raczej negatywne. Dziwi mnie także, że nie mam odblokowanej jednej stacji. Um, tutaj jakby wydaje mi się, że kiedy oddaję... Właśnie, bo nie mogę wejść. Muszę, żeby wejść, zdaje się tutaj. Muszę oddać robaka. I wtedy... Widzicie, nie zapala się żadne światło. Ja też nie wiem, to mam zablokowane o tutaj. Nie mogę w ogóle nic zrobić, nie? A wydawałoby się, że tutaj będę właśnie badał te robale może, nie? Te pasożyty. No i nie jest zamknięte. Mimo że zamykam, sam nie wiem. Dziwne, to nie podoba mi się troszkę. W każdym razie wracamy do wybiegu, bo to jedyne, co mi zostało, nie? Zwierzątka wszystkie chyba uleczone. Dawkę śmiertelną sobie mogę zrobić na zapas, ale poczekamy z tym. Chociaż w sumie. Ciekawe, czy ona przejdzie w ogóle do kolejnej tej. Nie sądzę. Założenie nowej gry plus często jest takie, że przedmioty przechodzą razem ze mną, nie? Dobra. Ośrodek. Jedziemy.
Jak to zrobić? Wydaje mi się, że teraz jedno z zakończeń nas czeka. A potem cztery nowe wybiegi z czterema nowymi zwierzątkami, które postaram się dotrzeć do takiego momentu szybciutko, żebyśmy już wszystkie wybadali i tak dalej i ewentualnie walczyli z mutantami, by zobaczyli, jak to wygląda, nie?
Paul, my friend, where are you? Come here. It's time to see how you fared during your probation. Oh, Paul, you're doing great. The other subjects have been paralyzed for an hour by this point. You probably noticed that the creatures haven't bothered you. It's all thanks to the parasite. Now we just need to decide whether to remove it from you or not. I'm sorry, Paul. Mother is against it. Seems she's very hungry. She only eats what she kills herself. Goodbye, Paul. Tell Mother bon appetit.
Takie mało pozytywne to zakończenie, nie? O rany. Okej. Co jest? Paul nie uratował dziennikarki. Dzięki jego telefonowi do Lili nie poszła na policję, została bezpieczna i zdrowa, jednak Paul nie mógł uciec z ciemnych murów zoo, stając się pokarmem dla potwora. Okej. Dostępne nowe zwierzę, okej. Mamy zebrę, łosia, hipcia i słonia. No dobra. To nie pozostaje nic innego, jak odpalenie nowej gry plus, która zaczyna się od tego momentu. Dobra, jedziemy na słonie w takim razie. Zacznijmy od słoni, żar- żarcie mam. Nie powiodło się zadanie znowu to samo z żoną, czyli dawanie jedzenia, bo nie chciałem tego robić. I teraz pytanie. Ojejku, um, jak to zrobić? Czy ja muszę... To jedzie cały czas, czy co mam robić? Bo tak zgasło światło, zrobiło się ciemno. Światło może i zgasło, ale badać pasożytów nie mogę. Trochę szkoda, nie? Dobra. Przed nami słonie. I co ciekawe, po tych słoniach trzy kolejne wybiegi. Wszystkie wybadamy, bo chciałbym zrobić tak, żebyśmy jak najwięcej działali. Telefon dzwoni. Ciekawe, czy będzie brzmiał tak samo jak na pierwszych wybiegach, nie? Czy może coś się zmieni?
Tutaj, tak? Tak się wchodzi tędy? Tędy.
Night Zookeeper, Paul Connolly.
Oh, thank God, finally. Uh, please don't hang up. I've been trying to reach my husband all day. He's a scientist, Clarence J. Summers. People usually call him C J.
I'm sorry, ma'am. I'm here alone.
Please check for me. He should be in the lab.
Uh, is there a lab here?
Oh, I understand. You're new. Then one last request. Look in his locker in the break room. Code one seven six eight.
Ma'am, this doesn't feel right.
Paul, I'm begging you. C J needs to take his medication regularly. I just want to make sure he has them with him. Just open the locker, that's all. I'll call back.
No i potem zadzwoni doktorek i no to jest to samo co w tym. To samo co na pierwszych wybiegach. Trochę szkoda, to nie ukrywam, co najmniej dziwne. No dobra, słonie. Trzeba by zebrać kupy. Krew pobrać. I lecieć dalej, nie? Dobrze jest. Okej. Możemy śmigać. Teraz. Wychodzimy. Od wszystkich mam wszystko pobrane i będziemy to badać. Dobra. Zacznijmy od oddania kupy tutaj. Dobra. Krew tutaj leci. I heja. No nie wiem, szczerze powiedziawszy liczyłem, że będzie bardziej fabularna ta gra, że mniej będzie takiej rozgrywki powtarzalnej, ale... Dobra, tu pasuje... Salmonella. Okej. Do salmonelli będzie chyba to, no nie? No dobra. Dawkę śmiertelną robię, bo wiadomo, zawsze może być tak, że nagle zamieni mi się w mutanta stwór. Co jest? I tak się stało. No i teraz wydaje mi się, że na jedno z zakończeń możemy jakby przygotować karmę na dany... Na dany... Wiecie, wiecie w czym problem? Jeżeli teraz widzę mutanta, nie? I on jest w takim stanie, to czy ja go mogę na przykład uśpić i przygotować żarcie? Nie wiem. Nie wiem, bo gra tego nie mówi, a jakby kombinowanie może skończyć się tak, że narobię sobie strzykawek. Ja pierdzielę. Narobię sobie strzykawek, które nic nie zrobią, a on w tym czasie zabije inne słonie. I tak człowiek miał gówniane jakieś zakończenie. O matko, i te blokady animacyjne. Masakra.
O kurna. No nie wierzę. Te animacje są tak wkurzające. Ja pierdzielę. Dawaj go, jeszcze raz. Mamy to. A to wszystkie, które się odbiły. Dobra, i teraz trzeba odkurzaczem zabrać z niego pasożyta. A że nie mam odkurzacza, to muszę się po niego wrócić. Kurde, no. Dołujące jest to, że zdążył mi zabić słonia jednego. Ja pierdzielę. Ciekaw jestem, czy przynajmniej zakończenie będzie się jakkolwiek różnić złe. Bo w domyśle to pierwsze jest złe, a potem wiecie. Też nie chcę nic od doktorka odbierać, bo on same złe rzeczy robi, więc... Tego się nie spodziewałem. No okej. No dobra. Pasożyt idzie tutaj. No i co? Słonie z bani, kolejny wybieg. Trzeba wyleczyć zwierzątko i zobaczymy. Pójdziemy chyba do... Od razu przejdziemy do etapu w odcinku, w którym będziemy walczyli z mutantem, nie? Wydaje mi się, że tak jest. Że zrobię tak, że zobaczymy, jak przechodzi się nową grę plus, gdy wszystkie mutanty ubije. Bo wiadomo, musiałbym je od początku leczyć, a wydaje mi się, że zaczynając nową grę plus i tak mam te pierwsze zablokowane, więc bądźmy konsekwentni w tym, co się działo w pierwszych, na pierwszych wybiegach i załatwmy po prostu mutanty. Okej, chyba poszło. No dobra. A, bo ja wam swoją drogą nie powiedziałem. Miesiąc po premierze przechodzimy Zoochosis dalej z tego względu, że zapisy gry mi się zrąbały i nie mogłem w ogóle przechodzić gry. Splotch. Nie uciekł, dobra. O nie. Kto mi jeszcze został? Inki? Inki, nie uciekaj, kurde bele, no. Jest, okej. Tux.
No dobra. Mamy chyba wszystko, co jest potrzebne do badań w miarę. Możemy to odłożyć. Choćby tutaj. I teraz zobaczmy. Cóż to za choroba i jak sobie z nią poradzić. Ja pierdzielę. I ten mutant wszędzie. Ciekaw jestem, czy w ogóle mutanta da się uśpić, nie? Nie wydaje mi się. A może da się? I wtedy przygotuje żarcie, ale wtedy co zrobić z resztą, nie? Czy jak się obudzi, to pójdzie żreć, czy zaatakuje? Kurde, wydaje mi się, że mógłby zaatakować te inne zwierzęta i to jest troszkę niejasne. Widzicie, nie ma takiej szansy, żeby spróbować i trochę mnie to wkurza, bo bawimy się, mamy nową grę plus i bawimy się w metodę prób i błędów i martwi mnie trochę, że jeżeli metoda prób i błędów okaże się zgubna dla mnie, to siłą rzeczy muszę wszystko powtarzać od nowa, nie? Trochę to jest wkurzające, że nie ma takich opcji jakby wyklarowanych, które by dawały do zrozumienia, że okej, czyli mogę spróbować uśpić skurczybyka i wtedy rzeczywiście zrobię karmę na daną chorobę i jakoś to będzie, nie? Dostał. Od razu. Okej. Złapał mnie przez ścianę. Oczywiście moja postać się pewnie zatrzyma, żeby żygać. No pewnie. Ja pierdzielę. No nie. The fuck? Gdzie on się podział? No nie. Okej, chyba starczy, nie? Odkurzaj skurczybyka. Dobra.
I sru. Dobra. Inki, splotch. Do wyleczenia. Infester odpalaj, żeby dawki śmiertelne nie wystrzelić. Inki i splotch. To jest Tux. To jest Inki, prosto w tyłek. A to jest splotch. To jest splotch. Uleczyłem wszystkie zwierzęta. No dobra, ale to uleczyłem wszystkie zwierzęta, a w takim razie, wiecie, mutant mógł być wyleczony? Pewnie mógł być. Ale mam nadzieję, że przynajmniej trochę będzie inne to zakończenie, bo mam nadzieję, że to nie jest tak, że nowa gra plus to po prostu to samo się dzieje, ty... Kurde, a co... O, ja pierdzielę, ale to będzie dziwne. Jeżeli jest tak, że nowa gra plus to po prostu inne zwierzęta, tylko ten sam schemat, bo w sumie zaczynam fabularnie od tego samego momentu. O ja pierdzielę, to by mogło znaczyć, że, że idę do tego samego zakończenia, co w sumie też by było trochę drętwe, bo nowa gra plus powinna otwierać nowe możliwości, za, takie jest założenie, nie? Że kontynuuję przygodę i mogę odblokować nowe rzeczy. W tym wypadku, idąc tym samym tokiem zadaniowym co wcześniej, kierowałbym się ku tym samym zakończeniom. Wózek trzeba podłączyć z powrotem. No nic, zrobiliśmy łosie, zrobiliśmy zebry, został hipopotam, no bo słonie też, został hipopotam w sumie, potrzebuję jeszcze żarcia dla niego. No dobra, przynajmniej wiemy, że jeszcze jeden wybieg przed nami, więc nic nie striggerujemy, tylko skupimy się na tym, żeby... Eee... No dobra, okej. Znalazłem telefon, zadzwoniłem do żony, nie dałem im mięsa, z, no, zadzwoniła ta pani od C J'a, którego szafkę otworzyłem, dyskietkę włożyłem, nie mogę otworzyć dyskietki w kompie, bo potrzebuję kodu, hasła, którego nie mogę odblokować, bo nikt do mnie nie dzwoni i nic więcej nie mogę otworzyć, choć zwiedziłem wszystko. Pozostaje przeszukać ten teren jeszcze. W kwestii chociażby, dziwnie mnie cofnęło, w kwestii chociażby hipopotamów, nie? Na każdym, wydaje mi się, elemencie i segmencie mapy są takie miejsca, które wskazują na to, że mogłoby tam coś być. Są te storages, nie? I w wielu z nich są telefony. I dziwi mnie, że w bardzo wielu nikt nie dzwoni. Zadzwonili tylko w przypadku C J'a. Wydawało mi się, że po włożeniu dyskietki i fakcie, że nie znam hasła, ktoś do mnie zadzwoni na któryś z telefonów w składzikach. Jednakże wszystkie składziki przebiegłem, przeszukałem i jedyne co tam było, to notki mówiące o tym, jak ktoś się przemienia, jak jest coraz ciężej jakby opiekować się tymi zwierzętami, ale nie ma mowy zupełnie o C J-u, nie ma mowy o tej pani, która, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale tej, która dzwoniła w obawie o C J'a i nic nie jest tak naprawdę jasno powiedziane. I troszkę mnie to wkurza, że jakby zamyka się przede mną ścieżkę nawet w nowej grze plus, Nie, nie, żadne nowe szafki nie są otwarte, żadne nowe rzeczy, tylko jakby wiecie, tylko i wyłącznie zwierzątka, nie? E, dobra, zróbmy sobie na zapas dawkę śmiertelną w razie gdyby boss był mocny, bo hipcie to hipcie jednak, nie? Naszykujmy się w ten sposób i co? I chyba fruniemy, nie? Weźmy jedzenie i spróbujmy zrobić i zobaczymy, czy da się... Przecież mam jeszcze hipopotama, o co chodzi?
Paul, my friend, where are you? Come here. It's time to see how you fared during your probation. Oh, Paul, you're doing great. The other subjects have been paralyzed for an hour by this point. You probably noticed that the creatures haven't bothered you. It's all thanks to the parasite. Now we just need to decide whether to remove it from you or not. I'm sorry, Paul. Mother is against it. Seems she's very hungry. She only eats what she kills herself. Goodbye, Paul. Tell Mother bon appetit.
Aha, czyli drugi raz miałem to samo zakończenie, ale ekstra. O ja pierdzielę. To samo zakończenie drugi raz i co też będzie napis? I co też będzie napis, że Paul nie zdołał przeżyć i tak dalej? Nie, tym razem będzie tylko tytułowy napis. No, moi drodzy, powiem tak, gierka spoko, ale nowa gra plus plus jest odblokowana. Nie wiem, jestem trochę zawiedziony tym właśnie, jak postępuje fabuła i to, że praktycznie jest rzucona na drugie tory. No mimo wszystko mam nadzieję, że seria wam się podobała. Osiągnęliśmy jedno zakończenie, mimo że przeszliśmy grę dwa razy de facto, ale no cóż, dzisiaj na strumyk was zapraszam serdecznie i na kolejne horrorki, a niezwykłe premiery już niebawem przed nami, natomiast ode mnie. Natomiast w tym odcinku i w Zoochosis ode mnie. To tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.